Wisła. Piękna, dzika i zmienna jak kobieta. Zawsze powtarzałem, że ryby to tylko dodatek, jednak ostatnimi czasy zmieniło się to o 180 stopni. Ryby są najważniejsze, a cała reszta jak klimat, gotowanie i biwakowanie nad wodą jest tylko dodatkiem. Będzie to nieco inny odcinek niż dotychczasowe na moim kanale. Jest to relacja z dwóch zasiadek sumowych sklejonych w jeden krótki film. Pierwsze ujęcia pochodzą z zasiadki znajomych wędkarzy, którzy dzięki swej uprzejmości zaprosili mnie do swojego obozu, gdzie podczas pierwszej nocy udało się im złowić pięknego suma 220 cm. Co przyniesie druga noc? Zapraszam do oglądania.
Dobra, wiesz co? Wypuść żywca najpierw trochę, niech on se spłynie. Zaraz ci powiem to kamień. No, nie. Tam jest luz? Nie wiem. No, zobacz za tym, czy jest luz. Dobra, jest. Dobra, git. Tu go złapiesz, wiesz? Bo on tu lata na wietrze. O. Dobra, wiesz co? Idziemy może razem. Dogarniemy. Panie luz masz. No, tak jakoś. A nie da się tak trochę po skosie jeszcze w lewo go? O! Tak pół na pół. Będzie git. Zapinaj. Tu, żeby światło było w stronę obozu.
Mordeczki, 10 wędek napiętych, wisełka, siedzimy. Chłopaki już siedzą od wczoraj, 220 im wczoraj wyjechało. Jakby coś było, to wiadomo, standardowo będę się odzywał. Zobaczymy. Zobaczcie, tam gdzie to światło, to na tamtym brzegu drugim jest moja wędka i wywieziony zestaw. Także na hardcora. O, coś nie chcę złapać ostrości, już jest godzina 20, po 20, ciemno, ale widzicie, kawał drogi. Także jak będzie tam branie, to będzie na hardcora akcja. Jest 9 stopni, kochane mordeczki. Siedzimy, ja jestem bez namiotu, na ziemi śpię, ale jest przepięknie. Piękne, gwieździste niebo, spadające gwiazdy. Wczoraj chłopakom wyjechało 2,20. Zobaczymy, co dzisiaj się wydarzy. Pozdrawiam serdecznie.
Zdecydowanie czuć jesień w powietrzu. Drastyczny spadek temperatury wody w ciągu 2 tygodni z 24 stopni do 16 oraz zimne noce, gdzie temperatura sięga maksymalnie 7 stopni, to znak, że to ostatni gwizdek na złowienie ryby życia, ponieważ właśnie teraz sumy będą się opychać przed zimowym letargiem. Trzeba wykorzystać tą końcówkę sezonu i próbować swoich sił nad wodą. To może właśnie teraz zaczął się najlepszy okres na dużego zwierza.
Chodź, mały. Żywiec oczywiście większy niż jego morda. Chodź, jeszcze sobie zdjęcie zrobimy, gościu. Ej! Dobra. Taki sumek, ale przypasiony. Nie jest jakiś wielki, ale upasiona rybka. Dobra, wraca rybka do domku. O, i o to chodziło. W dobrej kondycji wróciła do domku. Walczymy dalej.
Rosołek cieplutki, bo już to wrzesień, mordeczki, także jest kolorowo. Około 15 jest maksymalnie, w nocy ma być 11, coś takiego, także już czuć, że jesień idzie naprawdę. Ciepły rosołek.